Do lata zostało kilka tygodni i nagle postanawiasz schudnąć. Wyszukujesz w internecie dietę, która pozwoli ci pozbyć się szybko boczków i zaprezentować sylwetkę plażową. Postanawiasz sobie, że od tej chwili nie będziesz już tykać słodyczy, fast foodów i chipsów. No i jakimś trafem po kilku dniach to wszystko trafia szlag. Bo koleżanka w pracy miała urodziny i przyniosła dobre ciasto, bo dziecko przyniosło cukierki ze szkoły, bo byłaś tak głodna wracając z pracy, że jakimś trafem obiad zjadłaś w maku. Jeśli dzieje się tak i potem masz rosnące poczucie beznadziejności i wyrzuty sumienia, no to posłuchaj uważnie. Problemem nie jesteś ty, twoja silna wola czy determinacja. Problemem są metody, które wybierasz. Cześć, mam na imię Daria, jestem psychodietetyczką i trenerką personalną. Na swojej drodze zawodowej pomogłam już ponad czterystu osobom schudnąć. Razem zrzuciliśmy ponad dwie tony, poprawiliśmy jakość życia, zdrowie i pewność siebie. Dzisiaj chcę pomóc także Tobie, więc poszukamy tego, co nie działa i postaramy się tutaj znaleźć wspólnie jakąś metodę, która pozwoli Ci osiągnąć wymarzone efekty. Według mnie dieta nie ma być idealna na papierze, tylko ma być idealnie dopasowana do Ciebie, do Twoich preferencji, Twojego stylu życia i dostępnego czasu. Bo pomyśl dobrze, na co Ci idealna dieta ułożona nawet przez topkę specjalistów na świecie, przez najlepszych dietetyków, po prostu zbierają się w jednym pomieszczeniu i układają specjalnie dla Ciebie dietę, która będzie po prostu wymuskana pod każdym możliwym kątem, skoro nie będziesz się jej trzymać. Ile to jadłospisów, planów żywieniowych, przepiśników kupiłaś i nigdy tak naprawdę ich nie przerobiłaś. Nigdy tak naprawdę nie wytrwałaś na nich do końca. A jeśli jakoś udawało Ci się dotrwać, to po pewnym czasie te wszystkie kilogramy wracały i to często z nawiązką, tworząc ten popularny efekt jojo. Nie ma idealnej diety, nie ma idealnej metody, bo życie nie jest idealne i człowiek też nie jest tutaj przystosowany do tego, żeby działać perfekcyjnie. Świat, pomimo tego, że działa w pewien określony sposób, to jest tyle zmiennych, które mogą cię wybić z rytmu, że zakładanie, że teraz przez najbliższe dwa trzy miesiące nie wydarzy się zupełnie nic, co mogłoby mnie wykoleić, jest wręcz niemożliwe. To graniczy z cudem, żeby po prostu przez najbliższe trzy miesiące wszystko dobrze się w swoim życiu spinało. Życzę Ci tego, ale jest to mało prawdopodobne. I nawet jak jedna z drugą gwiazdką promują ciągle to inne metody, suplementy, nowe diety i tak dalej, to żadna z tych metod nie będzie działać, bo wciskanie się w ramy, które nie są dla Ciebie, po prostu nie zadziała. Zawsze coś wyskoczy, zawsze coś sprawi, że utrzymanie tego idealnego planu będzie po prostu niemożliwe. No a skoro nie możesz trzymać się tego idealnego planu, to równie dobrze możesz zjeść wszystko, czego sobie do tej pory odmawiałaś, zrobić taki reset, no i następnego dnia po prostu wrócić z powrotem do tej swojej idealnej diety. A jeżeli mamy piątek, to w ogóle już się nie opłaca wracać, więc wrócę od poniedziałku albo od nowego miesiąca, nowego roku, czy najlepiej od innego życia.
I myślę, że już powoli coś tam w głowie zaczyna świtać, już powoli domyślasz się, dlaczego nie jesteś w stanie utrzymać żadnej diety długofalowo. Nie utrzymasz czegoś, co nie jest dopasowane do ciebie. Nie utrzymasz czegoś, co wywraca twoje życie do góry nogami. Nie utrzymasz czegoś, co bazuje na restrykcjach, zakazach i pozbawia cię radości z życia. Nie będziesz mieć trwałych efektów, jeżeli to, co robisz teraz, na obecnym planie, traktujesz jak coś z terminem przydatności. Twoja nowa dieta, która da ci wymarzone efekty, ma być tą dietą, która pozwoli ci potem te efekty utrzymać. Czyli jeżeli przechodzisz na jakąkolwiek dietę, to musisz się zastanowić, czy jej założenia są możliwe do utrzymania przez ciebie długofalowo, najlepiej do końca życia. Jeżeli nie wyobrażasz sobie jeść w ten sposób do końca życia, oczywiście na różnych kaloriach, to znaczy, że ta metoda zupełnie nie jest dla ciebie. Nieważne, czy jest ona na chwilę, na tydzień, na miesiąc, jeżeli nie chodzi w niej o to, żeby poprawić jakieś swoje problemy zdrowotne, nie wiem, pozbyć się tutaj problemów ze strony układu pokarmowego, nie jesteś sportowcem, który przygotowuje się pod jakieś konkretne zawody, tylko jesteś zwykłym zjadaczem chleba, który chce poczuć się lepiej w swoim ciele, to ta metoda musi być w stu procentach dostosowana do ciebie, tak żeby potem po prostu po redukcji jeść więcej tego, co jadło się do tej pory i dzięki temu utrzymywać efekty, a nie rzucić się po prostu jak dzik w żołędzie na wszystko to, co było zakazane. No i właśnie wtedy przychodzi ten magiczny efekt jojo. Więc jak od samego początku się męczysz i masz problem z utrzymaniem w ryzach swoich zachcianek, to nie jest to plan dla ciebie. Prędzej czy później pękniesz. Zjesz wszystko, czego sobie do tej pory odmawiałaś, wszystko, co było zakazane, wzrośnie twoje poczucie winy, beznadziejności, spadnie twoja pewność siebie, wzrośnie też twoja waga, tak naprawdę z dnia na dzień i będziesz się po prostu czuć jak kupa. Po to, żeby następnego dnia wrócić do swojej idealnej diety, restrykcji, turbospalania, po to, żeby znowu za chwilę pęknąć i zamknąć się w takim błędnym kole odchudzania. Dieta, owszem, fajnie jakby była zdrowa, jakby bazowała na zdrowych produktach, ale to, co sprawia, że chudniesz, to jest deficyt kaloryczny, czyli sytuacja, w której dostarczasz mniej kalorii niż potrzebuje twój organizm na podstawowe funkcje życiowe i aktywność. I w tej regułce dotyczącej podstaw fizjologii nie ma informacji na temat produktów dozwolonych i zakazanych. To my ludzie utrudniamy sobie cały ten proces, wciskając się w zbędne restrykcje. Więc jeśli będziesz bazować na produktach nisko przetworzonych, których celem będzie zadbanie o twoje zdrowie, odżywienie ciała, to naprawdę nic się nie stanie, jak pozwolisz sobie w diecie na małe co nieco, czyli po prostu część kalorii, które masz na swojej redukcji, przeznaczysz na produkty, które lubisz, czyli właśnie jakieś lody, ulubionego batonika, czy raz na jakiś czas po prostu wyjście na pizzę, burgera, bo jeśli robiąc to wszystko nadal będziesz na deficycie, to będziesz chudnąć, bez względu na to, czy będziesz sobie tam wliczać tego batonika, czy nie. Jeżeli będzie deficyt, to będziesz zrzucać tkankę tłuszczową. I pomyśl dobrze, czy nie łatwiej będzie Ci utrzymać dietę, w której jest miejsce na burgera, ulubionego batonika czy lody w lecie? U moich podopiecznych to, co się sprawdza i daje efekty, to jest właśnie dieta na luzie. Bazujemy na zdrowych produktach, ale jest w diecie miejsce na ulubione produkty. Tak zwane produkty rekreacyjne albo jakieś wyjścia na miasto, grille, słodycze i inne dobroci. Bo dzięki temu uczysz się Elastyczności i zdroworozsądkowego podejścia do swojej diety i całego zdrowego stylu życia, co minimalizuje chociażby stres, retencję wody, szybciej pokazują nam się efekty, no i po prostu łatwiej jest nam utrzymać ten deficyt kaloryczny, łatwiej jest nam utrzymać założenia naszej diety. To nie jest wyścig, kto zrobi szybciej formę, tylko kto zrobi formę na dłużej. Moja teściowa schudła z moją pomocą już ponad dwadzieścia kilogramów. I sama mówi, że gdyby trzymała się tych założeń idealnie, to albo schudłaby to szybciej, albo schudłaby więcej. Ale zawsze potem pojawia się takie bardzo, bardzo ważne i kluczowe zdanie. Jest mi dobrze tak jak jest. Czuję się lepiej, jestem zdrowsza, łatwiej mi się jest poruszać, nie mam takiej zadyszki. Powoli po prostu sobie chudnę, a co najważniejsze, nie rezygnuję z ciasta u babci czy z kotleta schabowego w niedzielę. I potrafię utrzymać wagę nawet w okresie świątecznym, co jest naprawdę dużym sukcesem. No i co? Czy to źle? Czy to źle, że nie trzyma się planu? Czy to źle, że troszeczkę dłużej zajmuje ten cały proces? Jeżeli jest zadowolona, jest szczęśliwa i utrzymuje efekty, to ja uważam, że wszystko idzie we właściwym kierunku. Jeżeli dieta opiera się tutaj na produktach nisko przetworzonych i po prostu czasami zdarza się to ciasto u babci, obiad u mamy, czy jakieś tam imprezy rodzinne, to nie o to w tym wszystkim chodzi, żeby wszystkiego odmawiać, tylko żeby nauczyć się i złapać balans pomiędzy tym, co służy naszej sylwetce, naszemu zdrowiu, ale też i naszemu zdrowiu psychicznemu. Dlatego zamiast ciągle sobie odmawiać, wpychać się w restrykcje, które są totalnie zbędne, naucz się elastycznie podchodzić do swojej diety i wliczać produkty, które lubisz, na które masz ochotę, bo dzięki temu o wiele łatwiej będzie Ci utrzymać założenia diety i utrzymać deficyt, a to pozwoli Ci uzyskać wymarzone efekty. Jeśli chcesz poznać tajniki skutecznego odchudzania, to zobacz ten filmik, zostaw suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku.